Wysłuchajmy ogłoszeń na 19. niedzielę zwykłą. Liturgii Kościoła w tym tygodniu w poniedziałek wspomnienie świętego Maksymiliana Marii Kolbego, prezbitera i męczennika. We wtorek uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. W czwartek święto świętego Jacka, kapłana, patrona naszej archidiecezji. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy potrzebnych łask Bożych i opieki Matki Najświętszej. Z powodu remontu w kościele w tym tygodniu od środy do soboty rano wszystkie msze święte i nabożeństwa będą odprawione w dolnej kaplicy. Natomiast jutro i we wtorek w uroczystość Wniebowzięcia msze święte odprawimy w górnym kościele. Przepraszamy za wszystkie niedogodności wynikające z remontu i bardzo prosimy o ostrożne poruszanie się w kościele pomiędzy rusztowaniami. We wtorek uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Msze święte odprawimy w porządku niedzielnym. Zgodnie z tradycją na każdej mszy świętej poświęcimy przyniesione bukiety ziół i kwiatów. Stowarzyszenie Instytut Dziedzictwa zaprasza na kolejną edycję konkursu Cudowna Moc Bukietów, który odbędzie się we wtorek w Podstolicach. Bukiety zbierane będą przy kościele w Podstolicach po przedpołudniowych mszach świętych. Więcej informacji można znaleźć na stronie internetowej cudownamocbukietów.pl. Składka w przyszłą niedzielę będzie jak co miesiąc w całości przeznaczona na inwestycje, czyli na prowadzony aktualnie w kościele remont okien, witraży i świetlików. Dzisiaj o godzinie 18 przy kościele w Zielonkach odbędzie się grill dla wszystkich pielgrzymów i sympatyków grupy pierwszej i drugiej zakończonej wczoraj tegorocznej pierwszej pielgrzymki krakowskiej na Jasną Górę. Zapraszamy. W środę nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy o godzinie 18, a w piątek adoracja Najświętszego Sakramentu od godziny 17. Zapraszamy do skupienia i modlitwy w kaplicy Matki Bożej. Na prośbę jednej z naszych parafianek, wolontariuszki w Domu Dziecka, chcielibyśmy pomóc w poszukiwaniu rodziny zastępczej lub adopcyjnej dla trzyletniej niepełnosprawnej dziewczynki. Pomóżmy znaleźć małej Lidzi kochającą rodzinę, której nigdy nie miała, a która uchroni ją przed przeniesieniem z domu dziecka do domu pomocy społecznej, gdzie będzie musiała spędzić resztę życia. Nigdy nie dowie się, jak ważna jest rodzina, a życie łatwiejsze, gdy mama i tata są obok. Może ktoś mógłby pomóc w tej trudnej sprawie lub zna kogoś, kto byłby w stanie pomóc. Więcej informacji znajdziemy na plakatach przy wejściach do kościoła. Prosimy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Jadwiga Dobrowolska z ulicy Krowoderskich Zuchów 15, Małgorzata Suder z ulicy Stachiewicza 13, Genowefa Pamuła i Bożena Wito z ulicy Palacha 13, Zygmunt Kwieciński z ulicy Krowoderskich Zuchów 24, Jolanta Malenda z ulicy Krowoderskich Zuchów 26. Dobry Jezu, a nasz Panie, Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.